Dobry, szczęść Boże, dzisiaj dzień piąty naszej nowenny do Miłosierdzia Bożego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień piąty. Dziś sprowadź mi duszę heretyków i odszczepieńców i zanurz ich w morzu miłosierdzia mojego. W gorzkiej męce rozdzielali mi ciało i serce, to jest Kościół mój. Kiedy wracają do jedności z Kościołem, goją się rany moje, tym sposobem ulżą mi męki. I dla tych, co podarli szatę Twej jedności, płynie z serca Twego zdrój litości. Wszechmoc miłosierdzia Twego, o Boże, i te dusze z błędu wyprowadzić może. Jezu najmiłosierniejszy, który jesteś dobrocią samą, Ty nie odmawiasz światła proszącym Ciebie, przyjm do mieszkania najlitościwszego serca swego duszę heretyków i duszę odszczepieńców, i pociągnij ich swym światłem do jedności z Kościołem i nie wypuszczaj ich z mieszkania najlitościwszego serca swego, ale spraw, aby oni uwielbili hojność miłosierdzia Twego. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia swego na duszę heretyków i odszczepieńców, którzy roztrwonili dobra Twoje i nadużyli łask Twoich, trwając uporczywie w swych błędach. Nie patrz na ich błędy, ale na miłość Syna swego i na gorzką mękę Jego, którą podjął dla nich. Gdyż i oni są zamknięci w najlitościwszym sercu Jezusa, spraw niech i oni wysławiają wielkie miłosierdzie Twoje na wieki wieczne. Amen. Tę koronkę i tę nowenę odmawiamy w intencji. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże.